Na co dzień pracuję w Urzędzie Gminy w Żyrakowie w dziale inwestycji. Znam problemy mieszkańców, wiem, z czym przychodzą do mnie i zgłaszają mi wszelkiego rodzaju potrzeby. Jako radny powiatowy miałbym większą możliwość wpływać na te inwestycje. Oprócz spraw drogowych zajmuję się również pozyskiwaniem środków zewnętrznych, pisaniem wniosków. Oprócz tego, że jestem pracownikiem Urzędu Gminy, na co dzień jestem również prezesem Ochotniczej Straży Pożarnej w Górze Motycznej. Ta działalność sprawia mi wielką satysfakcję, że mogę pomagać ludziom w potrzebie. Udaje nam się zrobić dużo dobrego na rzecz społeczeństwa. Moją misją w Radzie Powiatu jest to, żeby mieć większy wpływ na to, jakie decyzje są podejmowane w Radzie Powiatu, w jakim kierunku ma się rozwijać rozwój naszej gminy w Żyrakowie, w jakich miejscowościach mają być wykonywane inwestycje, ponieważ uważam, że jest jeszcze wiele do zrobienia w miejscowościach, w których nie ma, załóżmy, chodników. W pierwszej kolejności chciałbym zadbać o miejscowość Wola Wielka, ponieważ jest to jedyna miejscowość w gminie Żyraków, w której piesi muszą poruszać się wąską drogą powiatową i jest to bardzo niebezpieczne dla dzieci i ludzi, którzy się poruszają tą drogą. Drugą ważną sprawą jest dokończenie budowy chodników w tych miejscowościach, które zostały rozpoczęte pierwsze etapy budowy chodników. Ponadto ważnym jeszcze zadaniem jest remont nawierzchni asfaltowych, jak chociażby Góra Motyczna Wiewiórka i przebudowa oczywiście mostu w Zawierzbiu.